Wielu Polaków marzy o życiu z odsetek, czyli czerpaniu stałego strumienia dochodu ze zgromadzonego kapitału, dzięki czemu nie musimy pracować. Można to osiągnąć inwestując na przykład w mieszkanie na wynajem, ale w praktyce wymaga to często sporo naszej pracy. Można to też osiągnąć inwestując w spółki, które dzielą się zyskami w formie dywidendy. Tu z najemcami użerać się nie trzeba, ale selekcja akcji też może być wymagającym zajęciem. Ale może to wyglądać jeszcze prościej. Właśnie powstał Beta E T F Dywidenda Plus. Pierwszy E T F na polskie spółki dywidendowe, który co kwartał wypłaca inwestorom świeżą gotówkę. Tu portfel prowadzi za nas firma zarządzająca, a dom maklerski, co unikatowe, nawet odprowadzi za nas podatki. Hej, jestem Artur z Atlas E T F i w tym odcinku opowiem Wam, jak działa ten fundusz, jaka jest charakterystyka jego indeksu oraz jak w niego inwestować. To będzie bardzo skondensowana piguła wiedzy. Jeżeli interesują Was większe szczegóły, gorąco polecam nasz artykuł Beta E T F Dywidenda Plus, pierwszy E T F dywidendowy na polskie akcje. To kompendium wiedzy dla najbardziej wymagających. Link pod nagraniem. Czym jest indeks WIGdivplus? To indeks na polskie spółki dzielące się dywidendą z akcjonariuszami. Aby spółka mogła się w nim znaleźć, musi wypłacać dywidendy przez przynajmniej trzy lata z rzędu lub cztery razy w ostatnich pięciu latach. Dodatkowym warunkiem jest minimalna stopa dywidend. W bieżącym roku musi ona wynosić ponad dwa procent. Jedna spółka może ważyć w indeksie co najwyżej dziesięć procent, ale ich udział jest zmienny. Indeks podąża za wysokimi dywidendami. Z jednej strony bierze pod uwagę płynność, ale z drugiej premiuje właśnie spółki o wysokiej stopie dywidendy, czyli te, które hojnie dzielą się osiągniętymi zyskami. Aktualnie w portfelu indeksu WIGdivplus znajdują się pięćdziesiąt dwie spółki. Największymi składnikami są polskie blue chipy i historycznie najczęściej było podobnie. Chociaż zdarzało się, że duże spółki stanowiły mniejszość. Przykładowo w dwa tysiące dwudziestym roku ważyły one tylko dwadzieścia procent, a najwięcej ważyły wówczas maluchy i średniaki. Aktualnie największy udział w indeksie mają banki, energetyka i ubezpieczenia, co zrozumiałe, bo większość spółek stanowią te z WIG dwadzieścia.
dziesięć największych pozycji w indeksie waży w sumie prawie siedemdziesiąt pięć procent całości portfela, a zatem cały indeks jest dość mocno skoncentrowany. To niekoniecznie dobre, chociaż jest to typowe dla indeksów na pojedyncze, niezbyt duże rynki. Przykładowo indeksy na spółki francuskie czy niemieckie też są skupione na garstce spółek. Na takich rynkach jak U S A jest pod tym względem lepiej, ale tam po prostu spółek jest więcej, więc jest z czego wybierać. Od daty bazowej indeksu, czyli końca dwa tysiące czternastego roku, przez indeks przewinęło się aż sto czterdzieści sześć różnych spółek. Zaledwie pięć z nich było tam od początku. Śnieżka, Kęty, G P W, Dom Development i Asseco Poland. Inne wchodziły i wypadały z indeksu, gdy nie spełniały założeń klasyfikacji. To pokazuje, jak dużo pracy kosztowałoby samodzielne zarządzanie takim portfelem. W ostatnich dziesięciu latach stopa dywidendy indeksu WIGDIV Plus wahała się od około trzech procent do sześciu i dwa procent rocznie, a w dwa tysiące dwudziestym piątym wynosi aż sześć i cztery procent. To bardzo atrakcyjne poziomy w porównaniu z lokatami czy detalicznymi obligacjami skarbowymi. Oczywiście tu ryzyko jest większe, ale o tym później. Co warto zauważyć, pod względem wysokości dywidend WIGDIV Plus wypada bardzo korzystnie w porównaniu do globalnych indeksów dywidendowych czy nawet amerykańskiego S and P pięćset. Tam średnia stopa dywidendy wynosi w dwa tysiące dwudziestym piątym zaledwie jeden i dwa, jeden i sześć procent. To oznacza, że WIGDIV Plus wypłaca aktualnie cztery pięć razy więcej. Już teraz warto zasygnalizować, że dywidenda nie jest darmowym obiadem, ale wrócimy do tego później. Historycznie indeks WIGDIV Plus zachowywał się lepiej niż WIG dwadzieścia Total Return, ale gorzej od indeksów M WIG czterdzieści i S WIG osiemdziesiąt. Miał za to prawie takie same wyniki co indeks WIG. W sumie to zrozumiałe, bo do tej pory ich struktura była dość zbliżona. Co ciekawe, zmienność WIGDIV Plus mimo wysokiej koncentracji była nieco mniejsza niż WIG. Odchylenie standardowe wynosiło siedemnaście procent zamiast osiemnastu procent, a maksymalne obsunięcie minus trzydzieści cztery zamiast minus trzydzieści siedem procent. Na marginesie zachęcam Was do wykonania własnych analiz historycznych za pomocą naszego bezpłatnego symulatora portfeli. Aby uzyskać do niego dostęp, zapiszcie się na newsletter Atlas E T F. Co prawda wyniki historyczne nie stanowią gwarancji na przyszłość, ale można pokusić się o uproszczenie, że WIGDIV Plus to taki dywidendowy WIG. Tylko zamiast składać go z trzech E T F-ów jak do tej pory, z WIG dwadzieścia, M WIG czterdzieści i S WIG osiemdziesiąt, można dla wygody postawić na E T F na WIGDIV Plus, a przy okazji dostawać dywidendę.
I teraz skupimy się właśnie na nim. Beta E T F Dywidenda Plus. Jak działa Beta E T F Dywidenda Plus? Na światowych rynkach mamy wiele E T F-ów, które inwestują w spółki wypłacające dywidendy. Jednak do tej pory nie było funduszu, który skupiałby się wyłącznie na polskim rynku. W końcu jest. Beta E T F Dywidenda Plus odwzorowuje indeks WIGdivplus, skupiając się na polskich dywidendowych arystokratach. Automatyzuje on inwestowanie w polskie akcje dywidendowe i pozwala czerpać regularny dochód z dywidend bez konieczności żmudnej selekcji poszczególnych spółek. Fundusz jest zarządzany przez AGIFunds T F I przy współpracy z Beta E T F. Jest notowany na G P W w Warszawie. Walutą notowania jest polski złoty, więc nie trzeba dokonywać wymian walut. Beta E T F Dywidenda Plus to pierwszy fundusz wypłacający dywidendy w rodzinie Beta E T F. Chociaż od razu warto doprecyzować, że jest to pewne uproszczenie. Fundusz wypłaca nie dywidendy, lecz dochody. Oczywiście składają się na nie głównie dywidendy, ale nie tylko. Mogą to też być dochody z lokat czy pożyczenia papierów. Jak duże mogą być dochody z tych innych źródeł? Trudno to oszacować, ale należy się spodziewać, że całkowite dochody będą wyższe niż tylko dywidendy. Patrząc na doświadczenia z innymi funduszami Bety, w sprzyjających okolicznościach te dodatkowe dochody mogą ograniczyć różnicę w opłatach między Beta E T F Dywidenda Plus a jego zagranicznymi odpowiednikami. Ale o tym za chwilę. Częstotliwość wypłat będzie kwartalna. To rewolucyjne podejście na polskim rynku, bo dywidendy u nas tradycyjnie wypłacane są przez spółki raz w roku. Zapach gotówki na rachunku będzie można poczuć w okolicach Dnia Kobiet, Dnia Dziecka, pierwszego dnia szkoły i w Dniu Świętego Mikołaja. Warto wyraźnie podkreślić, że dywidendy nie są darmowym obiadem. Mają zasadniczo neutralny wpływ na stan posiadania inwestora. Co więcej, od dochodów pobierane są podatki, a ręczne reinwestowanie otrzymanego dochodu zajmuje czas i przeważnie wiąże się z ponoszeniem prowizji. Jednak takie wypłaty mogą stanowić korzyść innego rodzaju. Przykładowo, mogą dawać psychologiczny komfort, zwłaszcza w czasie spadków na giełdzie. A jeżeli dochód z funduszu miałby pokrywać nasze codzienne wydatki, to regularne wypłaty zdecydowanie pomagają w planowaniu swoich finansów. Osoby wnikliwe mogą się zastanawiać, jak to się dzieje, że fundusz wypłaca dochody kwartalnie, mimo że dywidendy ze spółek najczęściej wypłacane są raz w roku.
Otóż fundusz otrzymane dywidendy natychmiast reinwestuje, a następnie raz na kwartał dokonuje tak zwanego technicznego umorzenia i wypłaca dochód inwestorom. Dzięki temu gotówka na rachunku nie leży bezczynnie, lecz pracuje na rynku. Ten mechanizm tłumaczyliśmy szeroko w artykule Accumulating czy Distributing, jaki E T F wybrać. Ile ta cała przyjemność kosztuje? Jak na polskie warunki niewiele. Do połowy dwa tysiące dwudziestego szóstego całkowite koszty zarządzania będą wynosić pół procenta, a po tym okresie co najwyżej zero przecinek dziewięć procent. A jeżeli fundusz zbierze sporo aktywów, co jest możliwe, bo na razie idzie jak burza, koszty mogą spaść do okolic na przykład zero przecinek siedem procent lub mniej. Ten poziom kosztów jest dużo niższy niż innych polskich funduszy, które zgodnie z danymi I S F I A wynoszą około dwa i dwa procent, czyli dwa trzy razy więcej. Natomiast w porównaniu do zagranicznych funduszy dywidendowych opłata zero przecinek dziewięć czy nawet zero przecinek siedem procent wcale nie jest taka mała. Popularne fundusze z rynku europejskiego pobierają najczęściej od zero przecinek trzy do zero przecinek pięć procent. E T F-y z U S A są jeszcze tańsze, chociaż te akurat pozostają dla nas trudno dostępne. Na marginesie, jeżeli interesują Was światowe E T F-y dywidendowe, to koniecznie sprawdźcie nasz autorski ranking tych E T F-ów na atlas E T F kropka p l. Skąd różnice w opłatach? To akurat proste. W biznesie funduszowym kluczowa jest skala działalności, a zatem decyduje wielkość aktywów pod zarządzaniem. Funduszom zagranicznym jest łatwiej zebrać więcej aktywów, bo grono inwestorów, do których są skierowane, jest najczęściej dużo większe. Tak czy inaczej, konkluzja jest taka, że wobec Beta E T F Dywidenda Plus istnieją zagraniczni konkurenci, którzy są tańsi, a do tego oferują szerszą dywersyfikację. W sprzyjających okolicznościach dodatkowe dochody z funduszu, te, które są wypłacane inwestorom razem z dywidendą, mogą zasypać różnice w kosztach. Ale czy tak będzie? Nie wiadomo. Dla ostrożności pewnie lepiej przyjąć, że nie. Dlatego na samym końcu każdy powinien zadać sobie pytanie, ile dla niego warte są zalety, które oferuje Beta E T F Div Plus. Podsumowując, inwestowanie dywidendowe cieszy się w Polsce dużym powodzeniem. Wielu inwestorów dąży do pasywnego dochodu, wykorzystując spółki z G P W, które regularnie dzielą się zyskami. Mając odpowiednio duży kapitał, wiedzę i czas, można pójść w ślady Warrena Buffetta i realizować taką strategię samodzielnie. Fundusz jest wówczas zbędny. Jednak praktyka pokazuje, że jest to trudniejsze, niż się wielu osobom wydaje.
Alternatywą może być Beta E T F Dywidenda Plus, dzięki któremu inwestorzy mogą poczuć zapach świeżej gotówki na rachunku co kwartał. Inwestuje on w zdywersyfikowany portfel polskich spółek, które regularnie wypłacają wysokie dywidendy. Historycznie osiągał on zbliżone wyniki do głównego polskiego indeksu WIG. Jak na polskie warunki jest też bardzo tani zero przecinek pięć do zero przecinek dziewięć procent rocznie. To dwa trzy razy mniej niż przeciętny polski fundusz aktywnie zarządzany. Oczywiście ma on swoich europejskich konkurentów, którzy mogą zapewniać dużo szerszą dywersyfikację i bywają nawet dwa trzy razy tańsi. Jeżeli priorytetem jest międzyrynkowa dywersyfikacja, warto takie rozważyć. Natomiast za Beta E T F Dywidenda Plus stoją inne argumenty. Nie ma ryzyka walutowego, nie trzeba się też martwić o rozliczenie podatku Belki. Jeżeli inwestujemy przez rachunek opodatkowany, polski broker zrobi to za inwestora automatycznie. Stopa dywidendy historycznie przeważnie biła zagraniczne fundusze na głowę, a dodatkowy dochód z pożyczenia papierów może ograniczyć różnicę w kosztach zarządzania względem tańszych konkurentów. To wszystko na dziś. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba i lajka. To nam pomoże docierać szerzej z takimi treściami. Do zobaczenia!